Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Dzień dobry, nazywam się Wiktoria Kaszuba. Jestem uczennicą Liceum Ogólnokształcącego w Zespole Szkół imienia księdza Jana Długosza we Włocławku. Dzisiaj chciałabym przybliżyć słowa świętego Jana Pawła II, który wygłosił w 1997 roku podczas 12. Światowych Dni Młodzieży w Paryżu oraz powiedzieć, jak ja, z perspektywy młodego człowieka, je rozumiem. Słowo nauczyciel używane jest dziś głównie jako określenie osoby zawodowo zajmującej się przekazywaniem wiedzy uczniom. Nauczycielem można nazwać jednak każdego z nas, ponieważ wszyscy edukujemy się nawzajem. Jedni obserwują zachowanie, drudzy chłoną czyjeś słowa. Taka postawa jest zauważalna w wielu sytuacjach, między innymi jeśli chodzi o wiernych naśladujących Chrystusa. Nauczyciel to słowo kluczowe dzisiejszego dnia. Na tablicy można zauważyć mapę myśli, z czym ten wyraz się wiąże. Moim pierwszym skojarzeniem była szkoła, bo oczywiście tam można znaleźć niejednego nauczyciela. Są w stanie przekazać ogrom wiedzy uczniom. Wychowują również młodzież i dzieci. Drugim miejscem jest dom, gdyż właśnie rodzice są naszymi nauczycielami życia. To opiekunowie przekazują nam najważniejsze wartości czy reguły postępowania. Kościół będzie w dalszej części szerzej omówionym zagadnieniem. Mistrzem jest tutaj Chrystus, który jest w stanie nauczać ludzi, jeśli tylko zostanie dopuszczony do człowieka.
Społeczeństwo w dużym stopniu wpływa na światopogląd. Postawa naśladowania jest obecna w życiu człowieka praktycznie od dzieciństwa. Drugi człowiek jest kluczem do poznania siebie, bo to właśnie u kogoś można dostrzec nawyki i zastanowić się, czy są one korzystne, czy należy coś zmienić. Jeśli chodzi o ucznia, to jest on w stałym kontakcie z nauczycielem. Relacja uczeń-nauczyciel jest istotna niezależnie od sytuacji. Dokładnie 23 lata temu w Paryżu spotkało się ponad milion wiernych. Światowe Dni Młodzieży odbywające się w dniach 19-24 sierpnia zgromadziły we Francji uczestników ze 160 krajów. Było to 12. tego typu spotkanie w historii, za to pierwsze w nowej formie. Najpierw Światowe Dni Młodzieży odbywały się w systemie lokalnym, co oznacza, że młodzi spędzili kilka dni poprzedzających główne zgromadzenie w poszczególnych diecezjach we Francji. Różne konferencje pomogły przygotować się do spotkania z papieżem. Taki plan mają od tamtej pory każde kolejne SDM. Należy zauważyć, że ostatnie dni sierpnia 1997 roku miały ogromny wpływ na późniejsze życie wielu parafii. Odżyły ruchy charyzmatyczne oraz powstały nowe wspólnoty. To spotkanie wiernych było przełomowe zarówno dla Francuzów, jak i organizatorów Światowych Dni Młodzieży, którzy spodziewali się przybycia około 250 tysięcy uczestników. Podczas 12. Światowych Dni Młodzieży Jan Paweł II poruszył na wiele sposobów temat tego, że Jezus Chrystus jest nauczycielem i należy za Nim iść, aby z Nim trwać. Tutaj przygotowałam kilka cytatów z mszy świętej na zakończenie spotkania młodych z 24 sierpnia 1997 roku. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Takie pytanie zadali pewnego dnia Jezusowi z Nazaretu dwaj młodzi ludzie. Było to nad Jordanem. Jezus przyszedł, aby zostać ochrzczonym przez Jana. Jan zaś, widząc nadchodzącego Jezusa, rzekł: Oto baranek Boży. Te prorocze słowa wskazywały na Odkupiciela, który miał dać swoje życie na odkupienie świata. Już wtedy, przy chrzcie w Jordanie, Jan wskazał na ukrzyżowanego.
Czy to nie jest znamienne, że poszli za Jezusem ci właśnie uczniowie Jana, którzy usłyszeli te słowa? A gdy Jezus zapytał ich, czego szukacie? Odpowiedzieli również pytaniem, Rabi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odparł im, chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Stali się pierwszymi uczniami Jezusa. Jednym z nich był Andrzej, który przyprowadził do Jezusa także swojego brata Szymona Piotra. Papież w pierwszym fragmencie mówi o sytuacji, gdy Jan zapowiedział, że to Jezus jest Odkupicielem. Dwóch młodych mężczyzn zadało Jezusowi pytanie: Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Chodźcie, a zobaczycie. Słysząc taką odpowiedź, udali się za nim i stali się pierwszymi uczniami Chrystusa. Już wtedy Andrzej zauważył, że poznał Odkupiciela. Postanowił przyprowadzić swojego brata Szymona Piotra. Ta informacja daje nam do zrozumienia, że szerzenie nauki Jezusa zaczyna się od środowiska, w którym możemy coś zdziałać, w tym przypadku od rodziny. Dobra nowina powinna się rozszerzać. Chodzi o to, by każdy samodzielnie rozpoczął wędrówkę do Boga. Czasami trzeba tylko pomóc innym znaleźć właściwą drogę. Nie należy też narzucać własnego doświadczenia, ale co najwyżej pomóc w tworzeniu osobistych przeżyć. Pytanie rodzi się z poszukiwania. Człowiek szuka Boga. Młody człowiek odczytuje w sobie to poszukiwanie jako wewnętrzne prawo swojej egzystencji. Człowiek szuka swojej drogi w świecie widzialnym, a poprzez świat widzialny szuka niewidzialnego na całym szlaku swojej duchowej wędrówki. Każdy z nas może powtórzyć słowa psalmisty: szukam, o Panie, Twojego oblicza. Swego oblicza nie zakrywaj przede mną. Każdy z nas ma swoją osobistą historię i nosi w sobie pragnienie widzenia Boga, które rodzi się wraz z poznaniem świata stworzonego. Ten świat jest wspaniały i bogaty. Odsłania przed człowiekiem swoje wielorakie bogactwa, fascynuje go, przyciąga jego umysł i wolę. Ostatecznie jednak nie zaspokaja jego ducha. Człowiek uświadamia sobie, że cały ten zróżnicowany świat ze swoim bogactwem jest przygodny. Jest poniekąd skazany na śmierć. Dzisiaj jeszcze bardziej zdajemy sobie sprawę z nietrwałości naszej ziemi, bardzo często zagrożonej przez samego człowieka, któremu Stwórca ją powierzył.
Także człowiek przychodzi na świat, rodząc się z łona matki, rośnie i dojrzewa. Odkrywa swoje powołanie i rozwija swą osobowość w ciągu lat pracy. Potem przybliża się moment odejścia z tego świata. Im dłużej trwa życie, tym bardziej człowiek uświadamia sobie swą przemijalność i tym bardziej otwiera się przed nim problem nieśmiertelności. Co jest poza granicą śmierci? I wówczas z głębi jego istoty rodzi się pytanie skierowane do tego, który zwyciężył śmierć. Rabi, gdzie mieszkasz? Nauczycielu, Ty, który kochasz i szanujesz człowieka, który wziąłeś na siebie ludzkie cierpienia, który rozjaśniasz tajemnicę ludzkiej egzystencji, pozwól nam odkryć prawdziwy sens naszego życia i powołania. Szukam, o Panie, Twojego oblicza. Swego oblicza nie zakrywaj przede mną. Człowieka można nazwać ciągłym poszukiwaczem. To zapomni o maseczce, to szuka nowych promocji. Przez całe życie potrafimy znaleźć tysiące rzeczy, ale czy umiemy zauważyć tę najważniejszą? Boga. Nieustannie szukamy sensu istnienia, wewnętrznej równowagi, zaspokojenia ciekawości. Z biegiem lat rodzi się coraz więcej pytań, które pozostają bez odpowiedzi. W końcu następuje ten przełomowy moment, gdy dostrzega się zwycięzcę śmierci i to jego pyta o drogę. Nad Jordanem i jeszcze znacznie później uczniowie nie wiedzieli, kim jest naprawdę Jezus. Potrzebowali jeszcze wiele czasu, by zrozumieć tajemnicę Syna Bożego. My także nosimy w sobie pragnienie poznania tego, który objawia oblicze Boga. Chrystus odpowiadał na pytanie uczniów całą swoją mesjańską misją. Nauczał, a na potwierdzenie tego, co głosił, czynił znaki wielkie. Uzdrawiał chorych, wskrzeszał umarłych, uciszał burze na morzu. Jednakże całe to niezwykłe życie znalazło swój szczyt na Golgocie. Właśnie kontemplując Go na krzyżu, patrząc nań oczyma wiary, można zobaczyć, kim jest Chrystus Zbawiciel, ten, który wziął na siebie nasze cierpienie. Sprawiedliwy, który złożył swoje życie w ofierze i który usprawiedliwi wielu. Uczniowie Jezusa potrzebowali dużo czasu, by zrozumieć wielkość i bóstwo Chrystusa. Na własne oczy widzieli cuda, które czynił, mimo tego nadal trudno było im pojąć, że dokonywał ich sam Bóg.
Skoro świadkowie cudownych wydarzeń nie pojęli wspaniałości Jezusa, to nie wstydźmy się przyznać, że i my czasami tego nie rozumiemy. Nie bójmy się pytać o Boga, rozmawiać o Nim. Z czasem odkryć można, że jest naprawdę obecny. Wystarczy tylko pozwolić Mu pokierować naszymi krokami. Jezus rzekł: chodźcie, a zobaczycie. Więc my zawierzmy się Panu i odpowiedzmy: Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Kościół odpowiada nam każdego dnia. Chrystus jest obecny w Eucharystii, sakramencie swojej śmierci i zmartwychwstania. W niej i poprzez nią rozpoznajecie mieszkanie Boga żywego w dziejach ludzi. Eucharystia bowiem to sakrament miłości, która zwyciężyła śmierć. To sakrament przymierza, czysty dar miłości, udzielony dla pojednania ludzi. To dar realnej obecności Jezusa, Odkupiciela, w chlebie, który jest Jego ciałem wydanym, i w winie, które jest Jego krwią wylaną za wielu. Przez Eucharystię wciąż na nowo sprawowaną wśród wszystkich narodów świata, Chrystus ustanawia swój Kościół. Jednoczy nas w uwielbieniu i dziękczynieniu za dar zbawienia, w komunii, którą może scalić tylko nieskończona miłość. Nasze światowe zgromadzenie czerpie cały swój sens z chwili obecnej, z celebracji mszy świętej. Młodzi przyjaciele, niech wasza obecność tutaj będzie prawdziwym wyrazem wiary. Oto bowiem Chrystus odpowiada na wasze pytanie, a zarazem na pytania wszystkich ludzi, którzy szukają Boga żywego. Odpowiada wezwaniem: oto ciało moje, jedzcie z niego wszyscy. Powierza Ojcu najwyższe pragnienie jedności wszystkich, których miłuje w tej samej komunii. Jezus mieszka w Kościele, jest obecny w Eucharystii. Bóg skierował młodych do siebie. Nie bez powodu znaleźli się wtedy na Światowych Dniach Młodzieży w tak licznym gronie. Dał wtedy wskazówkę, że trwa w sakramencie miłości. Jest nieustannie obecny przy wszystkich Go szukających. Mówił: oto ciało moje, jedzcie z niego wszyscy. W podsumowaniu myśli Jan Paweł II mówił o pierwszym czytaniu liturgii z 24 sierpnia 1997 roku. Więc aby zrozumieć sens wypowiedzi papieża, przeczytajmy ten fragment.
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Anioł tak się do mnie odezwał. Chodź, ukażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I uniósł mnie w zachwyceniu na górę wielką i wyniosłą i ukazał mi miasto święte Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga. Źródła jego światła, podobne do kamienia drogocennego, jakby do jaspisu o przejrzystości kryształu. Miało ono mur wielki, a wysoki. Miało 12 bram, a na bramach 12 aniołów i wypisane imiona, które są imionami 12 pokoleń synów Izraela. Od wschodu 3 bramy, i od północy 3 bramy, i od południa 3 bramy, i od zachodu 3 bramy. A mur miasta ma 12 warstw fundamentu, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. Tak więc odpowiedź na pytanie nauczycielu, gdzie mieszkasz, ma kilka wymiarów. Ma wymiar historyczny, paschalny i sakramentalny. Pierwsze czytanie dzisiejszej liturgii naprowadza nas na jeszcze jeden wymiar odpowiedzi na to programowe pytanie Światowego Dnia Młodzieży. Chrystus mieszka w swoim ludzie. To jest ten lud, o którym mówi Księga Powtórzonego Prawa, nawiązując do dziejów Izraela. Pan znalazł upodobanie w was i wyprowadził was mocną ręką i wybawił was z domu niewoli. Uznaj więc, że Pan, Bóg Twój, jest Bogiem, Bogiem wiernym, zachowującym przymierze i miłość do tysięcznego pokolenia. Izrael jest narodem wybranym przez Boga, z którym zawarł On przymierze. W Nowym Przymierzu to Boże wybranie objęło wszystkie narody ziemi. W Jezusie Chrystusie Bóg wybrał całą ludzkość. Odsłonił ten uniwersalny zakres wybrania przez odkupienie. W Chrystusie nie ma już Żyda ani Greka, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego. Wszyscy są jednym. Wszyscy zostali powołani, aby uczestniczyć w Bożym życiu za sprawą śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Czyż nasze spotkanie w czasie Światowego Dnia Młodzieży nie jest potwierdzeniem tej prawdy? Wy wszyscy tu zgromadzeni, ze wszystkich krajów i kontynentów, jesteście świadkami powszechnego zasięgu ludu Bożego odkupionego przez Chrystusa. Tak więc ostatnia odpowiedź na pytanie nauczycielu, gdzie mieszkasz? Musi zabrzmieć: mieszkam we wszystkich ludziach odkupionych. Tak, Chrystus mieszka w swoim ludzie, który wśród wszystkich narodów ziemi zakorzenił się i podąża za Nim, Panem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, Odkupicielem świata, Nauczycielem, który ma słowa życia wiecznego, który jest głową nowego i powszechnego ludu synów Bożych.
Dla Boga wszyscy ludzie są równi. Każdy może chcieć z Nim iść przez życie. Na swojej drodze spotykamy przeróżne osoby, które wypełniają naszą wędrówkę. Natomiast tylko Bóg zna plan naszych losów. Jan Paweł II swoimi słowami skłaniał do rozmyślań o budowaniu życia społecznego i narodowego na fundamencie szacunku i dobroci. Zauważył, że Jezus dostrzegał w dzieciach nadzieję, a dzieciństwo traktował zupełnie poważnie, mówiąc: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmuje Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I faktycznie, myślenie dziecka czy młodzieży jest zarówno szablonowe i nieprzewidywalne. Dzieci Boże modlą się na swój sposób. Ile razy widzieliśmy w świątyni dziecko, które biegało, skakało czy piło ulubiony napój? Jeśli dziecko zachowuje się w domu Bożym jak w swoim, to znaczy, że dobrze się czuje w obecności Jezusa. Czy nie o to chodzi, by w relacji z Bogiem zachowywać się swobodnie i być sobą, ponieważ właśnie takich nas Bóg kocha? Mamy za Nim podążać i zobaczyć, gdzie mieszka. Wszystkie przemyślenia świętego Jana Pawła II, jego postrzeganie nauki Chrystusa, idee Światowych Dni Młodzieży i poruszone przeze mnie wcześniej tematy bardzo trafnie opisuje hymn Światowych Dni Młodzieży w Paryżu. Jan Paweł II był bardzo blisko ludzi. Chętnie dzielił się z młodzieżą swoimi przemyśleniami i trafiał do serc. Mnie również zachwyciły jego słowa, ponieważ od razu je zrozumiałam. Z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę.